Cześć wszystkim. Spróbujemy odpalić dzisiaj Hulka. W nocy, a raczej nad ranem było 14. Wyszło już troszeczkę słonko, więc spróbujemy go przygadać. Będziemy go palić na krótko z tego powodu, że on ma tutaj taki dodatek na pompie. Wciskamy go paluszkiem i lepiej gada. On niestety nie trzyma, więc trzeba będzie go przytrzymać palcem i przygadać. Zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie ładnie, czy nie. Zaraz sprawdzimy. No zobaczymy. Hulk nie ma świec żarowych. O, ani nic mi nie wiadomo o płomieniówce. Zobaczymy. Może coś tutaj miało. No próbujemy. Jak na razie wybieramy papieża. Gada! Na razie!